Siemka widzowie, w tym filmie pokażę wam, jak mieć edytowanie, znaczy resetowanie budowli pod scrollem, więc wchodzimy sobie w ustawienia, wchodzimy sobie w ustawienia domyślne i szukamy sobie tutaj budowla, budowy. Mam, ja mam edytowanie budowli pod E, trzeba dać scroll w dół albo w górę. Tutaj tak samo wyzerowanie budowli to ja mam tutaj pod prawym przyciskiem myszy, ale tym się nie trzeba przejmować, bo to też trzeba tutaj dać scroll w dół. Gdy się już tak ma, to jak mamy na przykład ścianę, jak się tak zedytuje, raz przesunę scrolla, to już się zaczyna edytować. Drugi raz to się już resetuje. A jak zrobię tak szybko, to nie będzie prawie widać, że ja to tak zrobiłem, że ja to z, że zrobiłem po prostu tak, tak i tak. Tylko to tak szybko się robi po prostu, nie? Dzięki za oglądanie. Napiszcie w komentarzu, czy wam pomogłem. Dajcie suba, jak chcecie, i do następnego.